Dzień dobry, witam Państwa. Przychodzę z herbatą w szwedzkim kubku. Mamy taki sam w wersji mniejszej, tylko jest napisane, że jest z Norwegii. Chyba po prostu na jedno kopyto lecą z tym. Dawno nie nagrywałam środowego odcinka. Mam nadzieję, że zdążę szybko wyedytować go i wstawić na YouTube w środę, żeby miało to jakiś sens. I ja już tutaj <laughs> nagrywałam filmik na sobotę, ale chciałabym się odnieść do komentarzy spod ostatniego filmu, bo było ich naprawdę dużo. Dawno nie dostałam aż tak dużo komentarzy. Pisaliście też dużo wiadomości na Instagramie. Autoreklama, zapraszam. Z licznymi sugestiami, co może być ze mną nie tak, skąd te i bóle, ale też przede wszystkim problemy z oddychaniem. I powiem Wam, że tak jakby ja sobie nawet zapisuję niektóre z tych sugestii, propozycji, bo zazwyczaj osoby nie chcą być diagnozowane przez Instagram, TikToka czy właśnie YouTube i ja to doskonale rozumiem, ale ja nawet chcę, ponieważ Wy mi dajecie pomysły, w którą stronę iść i gdzie szukać, bo trochę znalazłam się w kropce. I oczywiście najpierw, żeby w ogóle dalej ruszyć którąkolwiek ścieżką sprawdzania, dlaczego tak się czuję i czy można coś z tym zrobić, jest czysty PET. Więc tak jakby no, kolejność musi być jednak zachowana. Też nawet nie wiem za bardzo, jak mam się odnosić teraz, bo ten filmik by trwał bardzo długo, a ja tutaj chcę tylko nagrać kilka minut. Też wiem, że w środę te filmy mają jednak trochę mniejszą oglądalność. Więc tak, najwięcej osób napisało i mówiąc najwięcej, byłam zszokowana, jak dużo napisało o nerwicy lękowej. Ja powiem Wam tak, bo też były pytania, może trochę zrobię sobie takie Q&A tutaj, trochę zadając sama sobie pytania i na nie odpowiadając. Jeżeli chodzi o psychologa, psychoonkologa, ja miałam takie spotkania jakiś czas temu, potem z nich zrezygnowałam, bo tak jakby dostałam Dostałam, jakby to powiedzieć, takie zadania, ćwiczenia, które udawało mi się praktykować i no dobrze się czuję psychicznie, ale ogólnie tak czy siak chciałabym wrócić na psychoterapię taką nie za bardzo związaną z samą chorobą, tylko po prostu jeżeli chodzi o jakieś tam moje różne... Nie chcę tutaj zbyt głęboko wchodzić w szczegóły, ale chodzi ogólnie o moją przeszłość, jak ona wpływa na teraźniejszość, więc może tak odpowiem. I to nie jest tak, że ja wykluczam jakiekolwiek psychiczne problemy. Może tak w taki większy zbiór to wrzucę. I na przykład tam też były komentarze, że właśnie, że ja tak jakby wykreślam, że nie, nie ma mowy, że ja odrzucam takie pomysły. Nie, zdecydowanie nie. Ja bardzo chętnie bym właśnie dostała jakąś diagnozę, żeby móc coś z tym robić, ale z tych moich poprzednich doświadczeń ze spotkaniami z panią psycholog, no nie dostałam takowej diagnozy, że całkiem dobrze się psychicznie trzymam i to po prostu jakoś tam fizycznie coś jest nie tak. Jeżeli chodzi o alergię, to pewnie przebadam się jeszcze raz, bo napisało do mnie dużo osób, że z wiekiem albo właśnie z przebytym leczeniem te alergie tak jakby się pojawiły, że nigdy, bo to chyba były same dziewczyny, jeżeli nie, to przepraszam, ale wydaje mi się, że dziewczyny pisały, że nigdy nie miały problemów z jakąkolwiek alergią, że wszystko było ok i nawet sprawdzały to, chociażby diagnozując się właśnie nowotworowo. I później od razu po leczeniu, kilka lat po leczeniu pojawiły się jakieś nowe. Pisałyście mi też o bardzo ciekawych alergiach, gdzie ciężko w ogóle dojść, że coś takiego jest, bo na liście różnych alergenów, i tutaj mówię o kilkuset alergenach, jakie często możemy zbadać, tam na przykład nie było <laughs> tej rzeczy, więc trzeba było metodami prób i błędów jakoś do tego dojść. Sytuacja, jeżeli chodzi o grzyb, pleśń, powiem Wam, że obejrzałam dokładnie te ściany. Mamy bardzo duże mieszkanie i no nic nie widzę, nic tak jakby też nie czuję mocniej, jak gdzieś jestem, więc nie wiem, ale tak jak mówiłam wcześniej, zobaczymy, jak polecę do Włoch, jak polecę do Polski, czy cokolwiek mi się zmieni.
Więc to chyba były takie główne tematy w komentarzach. I powiem Wam jeszcze, że i chyba od tego w ogóle zacznę. Niestety nie pamiętam, jak to się nazywa, więc pewnie wrócimy do tego tematu. Jest jeden taki skutek uboczny, konkretnie tej immunoterapii, którą ja miałam. Ptak mi przyleciał na balkon i trochę zawału dostałam małego. Proszę odlecieć, nagrywam. Dopiero zaczynam szukać informacji na ten temat i dosyć przypadkowo w ogóle mój mąż na to natrafił wczoraj, <laughs> więc też tak jakby, no teraz, tak jak mówię, najpierw PET, potem cała reszta, ale bardzo możliwe, że to jest jeden ze skutków ubocznych, który jest odczuwalny dopiero po jakimś czasie, który zarówno powoduje ból, taki międzyżebrowy, i przez to też problemy z oddychaniem. Jak będzie? Myślę, że trochę mi zajmie dojście do tego, która to opcja. No ale będę sprawdzała, tak. Przecież ja jeszcze mam długie życie przed sobą, więc mam czas. Zobaczę, czy po prostu można coś z tym zrobić. To też nie jest tak, że to mi w jakimś bardzo wysokim stopniu utrudnia życie, no ale rzeczywiście trochę utrudnia. Nie wyobrażam sobie pójść do pracy na etat, taki, gdzie byłabym zmuszona siedzieć od danej godziny do danej godziny i tak już żyć zawsze, bo ja mam dużo takich dni. Czasami jest to bardzo duża część miesiąca, czasami jest to powiedzmy połowa, gdzie potrzebuję się po prostu położyć. Potrzebuję zrezygnować ze wszystkiego, co teraz robię, no bo gorzej się czuję. I na razie tak zorganizowałam to życie, właściwie też my jako rodzina, że wydaje mi się, że damy radę właśnie tak żyć. Oczywiście YouTube też jest pomocą. YouTube jest trochę takim moim portfolio. Jak firmy do mnie piszą albo ktoś chce na przykład <laughs> zatrudnić mnie ze względu na mój głos, więc wiadomo, że to też jest duża pomoc. Tak więc myślę, że jakoś to będzie. Będę Wam dawała znać, ale pewnie szukanie tej przyczyny, no tak jak mówiłam, zajmie dosyć długo. Dziękuję Wam za te liczne komentarze i za takie słowa wsparcia i życzenia zdrowia. Bardzo dziękuję. No i mam nadzieję, że widzimy się w sobotę. Pa, pa.